Miało być odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa. Nie ma i nie będzie, bo sztandarowy projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni został utopiony przez jego koalicjantów. I o tym w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Najpierw jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie. Za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję po prostu Państwu za to, że jesteście. Witam także nowych widzów. Mam nadzieję, że Państwo tutaj się będą czuć dobrze i swobodnie. A teraz już pora przejść do meritum na temat, kilka słów na temat tego, co wydarzyło się w jednej z komisji nad sztandarowym projektem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Bardzo w polityce bywa to ciekawe, co dzieje się w różnorakich komisjach, bo tych komisji sejmowych jest sporo. Na pierwszy plan rzeczywiście na ogół wyłania się to, wysuwa się to, co dzieje się na sali plenarnej, ale proszę mi wierzyć, w komisjach naprawdę dzieje się dużo ciekawych rzeczy. No i teraz właśnie taka ciekawa rzecz, dosyć symptomatyczna, dosyć znamienna, wydarzyła się właśnie w jednej z komisji, ale po kolei. Szymon Hołownia i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt obiecywali odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa. To oczywiście mrzonki, to oczywiście taki ich populizm, bo bardzo szybko, gdy przejęli władzę, to od razu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt obsadziła różnego rodzaju spółki, spółeczki, ministerstwa i różne organizacje i tak znaleźli się tam ludzie z klucza partyjnego. No więc jak zwykle deklaracje sobie, a rzeczywistość sobie. No ale Szymon Hołownia był za to bardzo mocno krytykowany, że jakże to, miała być nowa jakość, obiecywał, tak dalej, tak dalej, tak dalej. No to Szymon Hołownia wpadł na pomysł, to my przedstawimy projekt. Projekt ustawy, która odpolityczni spółki Skarbu Państwa. No i taki projekt trafił właśnie do sejmowych komisji, bo one w tych sejmowych komisjach, te projekty najpierw są procedowane, dopracowywane, a dopiero potem, doskonale Państwo wiecie, lądują już na takim głosowaniu normalnym. No i okazało się, że ten projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt poparło tylko czterech posłów, a dziewiętnastu z koalicji rządzącej, z Koalicji Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, a więc koalicjanta Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, było przeciw, ale po kolei, szanowni Państwo, projekt był rozpatrywany podczas wspólnych obrad Komisji Gospodarki i Rozwoju oraz Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych. Procedowana ustawa zakłada przede wszystkim, że część członków rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa ma być powoływana przez Niezależny Komitet Dobrego Zarządzania, a nie jak do tej pory przez ministerstwa. Swoją drogą wspaniała nazwa. Komitet Dobrego Zarządzania. No, myślę, że kacyki P R L-owskie mogłyby się uczyć. No ale idźmy dalej.
Na posiedzeniu sejmowym komisji nie pojawili się członkowie rządu, no bo wiadomo, zajęci. Żeby tak oczywiście tylko nie było, że to tylko koalicjanci przeszkodzili panu Hołowni i jego partii. Nie, opozycja też bardzo mocno krytykuje ten projekt ustawy, bardzo mocno krytykuje go Prawo i Sprawiedliwość. Kilka krótkich fragmentów. Maciej Małecki z Prawa i Sprawiedliwości, były wiceminister aktywów państwowych, zarzucał autorom projektu, że przygotowali, tu cytat, największy bubel, jaki pojawił się w Sejmie i wskazywał, że te zmiany doprowadzą do konfliktów kompetencji między publicznymi organami, a Marek Suski przestrzegał, że będzie zator decyzyjny i wielki chaos. Nie zabierali głosu politycy Koalicji Obywatelskiej i P S L-u, ale jak przyszło co do czego, to się okazało, że to oni się sprzeciwili temu projektowi, bo przeciw zagłosowało piętnastu posłów Koalicji Obywatelskiej i dwóch z Polskiego Stronnictwa Ludowego. osiemnastu posłów Prawa i Sprawiedliwości wstrzymało się od głosu, a parlamentarzyści Konfederacji, Lewicy i Razem w ogóle nie wzięli udziału w głosowaniu. Jedynie trzech parlamentarzystów było za i Adam Gomoła, czyli były poseł tej partii. Projekt nie został oczywiście odrzucony, teraz zgodnie z procedurą trafi do ponownych prac w tej samym zespole, ale no, ten wynik mówi wiele. Mówi między innymi to, że przeciwko jest Koalicja Obywatelska, przeciwko jest Polskie Stronnictwo Ludowe, wstrzymało się Prawo i Sprawiedliwość i na gorąco Rafał Komarewicz, poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który pilotował tę sprawę, mówi, że będzie przekonywał polityków Prawa i Sprawiedliwości, by zagłosowali razem z nimi, bo widać, że jest im bliżej do tego projektu niż Platformie Obywatelskiej. A z kolei Komarewicz z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zarzuca ministrowi, e, wiceministrowi z Platformy Obywatelskiej, że pogrzebał ten projekt. Minister Robert Kropiwnicki, czyli wiceszef resortu aktywów państwowych, zdecydował, że trzeba tę ustawę pogrzebać i dzisiaj pogrzebał ją głosami Koalicji Obywatelskiej. Denerwuje się poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Co prawda parlamentarzyści PiSu stwierdzili, że może poprą ustawę w przyszłości, bo oni się zgadzają co do ducha tej ustawy, ale nie zgadzają się do, co do szczegółów. Więc jeżeli politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt ją poprawią, no to PiS być może zagłosuje za. Będzie to bardzo ciekawe, ale to już kolejny, szanowni państwo, projekt, który dzieli koalicję. Dzieli koalicję rządzącą i dzieli koalicję pod tytułem Trzecia Droga. No, paradne to wszystko, szanowni państwo. Zresztą już wcześniej ten pro, ta ustawa budziła sprzeciw wśród przedstawicieli rządzącej koalicji. Pamiętajmy, że projekt trafił do Sejmu jeszcze w lutym, a więc blisko rok temu i tam utknął sobie na długie miesiące. Dopiero w listopadzie rozpatrywała go specjalnie powołana w tym celu podkomisja. Już wówczas posłowie koalicji P S L-u byli przeciw, a projekt sobie przepadł, przeszedł do dalszych prac głosami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Lewicy i Konfederacji. Potem z pracy podkomisji, która zajmowała się ustawą, całkowicie wycofali się parlamentarzyści. No i jak szanowni państwo widzą, los tego projektu jest rzeczywiście burzliwy. No ale, szanowni państwo, krótko mówiąc, już mniejsza trochę o szczegóły, <laughs> no ale to pokazuje, jaki klimat panuje w koalicji rządzącej. Projekt, sztandarowy projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni jest topiony rękami polityków Koalicji Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. P S L przecież tworzy koalicję z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt pod tytułem Trzecia Droga. I tak, szanowni państwo, właśnie ten rząd wygląda. Niby teoretycznie jedna wspólna zaciśnięta pięść, no ale jak przychodzi co do czego, to każdy w swoją stronę ciągnie. Lewica, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L i Koalicja Obywatelska. I może nie jest to najważniejszy projekt ustawy, bo nawet jeżeli by przeszedł, no to Komitet Dobrego Zarządzania najwyżej się obsadzi ten komitet właściwymi ludźmi i oni będą obsadzać stanowisko, oczywiście niepartyjne, nie z klucza partyjnego, konkursy i te sprawy i te inne bajki dla dorosłych, szanowni państwo. No ale może i ten projekt nie jest najważniejszy, ale dosyć symboliczny, ważny dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. To tu się nagle, nagle okazuje, że Szymon Hołownia, ten Szymon Hołownia, nasza druga osoba w państwie, marszałek Sejmu, nie jest w stanie przeforsować takiego ważnego dla niego projektu, bo koalicjanci się nie zgadzają. I to koalicjanci spod znaku Koalicji Obywatelskiej i koalicjanci spod znaku Polskiego Stronnictwa Ludowego. No i znów można się zapytać, to po co marszałek Sejmu jest w ogóle jeszcze w tej koalicji? Znaczy, wiadomo po co, tak? Frukta, spółki, te sprawy, to jest jasne i osiem gwiazdek. No ale przecież chyba nie tak to wszystko miało wyglądać, panie marszałku. No ale mniejsza o pana marszałka. Tak, szanowni państwo, sobie to wyglądało na tej komisji, o której państwu mówiłem. Zobaczymy, jakie będą losy dalsze tego projektu, ale widać, że P S L po raz kolejny nie jest w stanie niczego przeforsować. Ja jestem ciekawy państwa zdania na temat tego projektu. Czy taki projekt jest potrzebny, czy to w ogóle jest mydlenie oczu wyborcom. Jak państwo na to patrzą? Zachęcam do komentarzy, zachęcam do upowszechnienia materiału i zachęcam do subskrypcji. Karol Gac, kłaniam się państwu.